Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie po przerwie. Dziękuję, że Państwo czekali i dziękuję za wiadomości, które już nadeszły. I już nie będę traciła czasu, tylko przechodzę do rzeczy. Pytanie, prośba anonim, co mnie czeka w sferze osobistej w najbliższej przyszłości? I Pani się urodziła piątego, tylko tyle podpowiem. Zobaczymy, co Panią czeka w najbliższej przyszłości w sferze osobistej. <clears throat> Tutaj jakiś kontakt mi się przy Pani pokazuje, ale też jakieś zakończenie takiego etapu z przeszłości. Um, lub jakiś taki kryzys emocjonalny. I wie Pani co, jest tutaj mężczyzna. Nawet, nawet mi się tutaj dwóch pokazuje. I będzie jakieś tutaj kwestie, nie wiem, z związkiem takim formalnym mi też wychodzą. To znaczy, powiem tak, w najbliższym czasie jakieś takie troszeczkę brutalne zderzenie z rzeczywistością, potem lekkie uspokojenie, a potem tak jakby jest no, poprawa tego Pani życia uczuciowego. Ogólnie bym powiedziała, że będzie szło w dobrym kierunku, tak? I, i tutaj tak naprawdę no jest, jest to, jest to stabilizacja, jest to bezpieczeństwo, tylko w najbliższym czasie właśnie jakaś taka, nie wiem, druzgocąca wiadomość. O, coś takiego mi tu wychodzi. Pozdrawiam Panią bardzo serdecznie. Dobrze, mamy wiadomość. Dzisiaj w mojej... Um, zaraz, bo ja nie wiem, czy Pani chce na wizji. Dzisiaj w mojej pracy był fajny klient, nie znam imienia, ale wpadł mi w oko, on też patrzył na mnie. Pojawi się jeszcze, będzie coś z tego? No dobra, zobaczymy, czy on się pojawi w ogóle. Czy on się pojawi? A potem zapytamy, czy coś z tego będzie. Patrzymy, czy ten klient się pojawi.
Klient się pojawi, ale po czasie. Czy coś z tego będzie? Pierwsze jakby podejście tutaj nie, natomiast w przyszłości uważam, że tak. Ale wie Pani co, dopiero mi się tutaj pokazuje około siedmiu miesięcy przynajmniej. Także na jakąkolwiek realizację. On przyjdzie tylko z opóźnieniem, to, to na pewno, bo tutaj się długi czas pokazał. Także ewentualnie no proszę się jeszcze rozglądać za, za kimś nowym. E, zwłaszcza, że ma Pani no, dobry okres, tak, teraz na poznawanie mężczyzn, także no, jakby nie, nie koń, nikt się nie kończy tylko na tym uroczym kliencie. Pozdrawiam Panią bardzo, bardzo serdecznie. Dobrze, nie ma prośby o anonimowość, ale nie będę czytała. Pani i Pan, jakie są uczucia tego mężczyzny do mnie? Czy nasz związek ma szansę na rozwój? Proszę o anonimowość. Oglądam Panią serdecznie, pozdrawiam. A jednak jest prośba o anonimowość. Ja również bardzo serdecznie pozdrawiam. Dobrze, patrzymy. A może zobaczymy, cóż z Was wynika. Czy w ogóle macie szansę? Dobrze, Pani jest ósemką, a Pan jest... Pan też jest ósemką. Skoro jesteście dwiema ósemkami, to tworzycie liczbę karmiczną. I w związku z tym macie coś do przerobienia razem. No dobrze, zobaczymy. Co? Ojej, ojej. Kłopoty z komunikacją mi tutaj wychodzą. Zwłaszcza, że pani może być taka, mimo że jak macie tę samą wibrację, to oczywiście bierze się inne liczby pod uwagę i u pani jest tam bardziej taka otwartość i spontaniczność, u niego bardziej takie skrycie, tak, właśnie taki dystans. No dobrze, ale zobaczymy. Pani co, ale mi się tutaj jeszcze jakieś inne osoby przy nim pokazują.
Znaczy on jakby jest Pani tutaj rzeczywiście brana pod uwagę jako, jako kandydatka. Jest tutaj możliwość, tylko no, no trzeba będzie tutaj bardziej zadziałać i bardziej, bardziej chyba na czas postawić. Aczkolwiek z tym działaniem to proszę też za bardzo nie zwlekać, bo mi się tutaj pokazuje jeszcze jakaś inna osoba przy Pani. No nie jest Pani tutaj jedyną kandydatką na pewno. Myślę, że on w ogóle dobra tutaj metoda na niego to jest właśnie pokazać, że jest jakby Pani za nim i jest Pani wiele w stanie dla niego zrobić. Dlatego, że tutaj właśnie tak on myśli bardzo tak egoistycznie, tak? Także jeżeli Pani pokaże, że no jest Pani w stanie jakby wiele poświęcić dla niego, no to wtedy jest jakby tutaj możliwość. Zobaczymy jeszcze, cóż tam w jego głowie siedzi. No te inne osoby mi się tutaj strasznie pokazują. No dużo ma przemyśleń. Ogólnie jest zmęczony życiem człowiek, chciałby coś zmienić. Z drugiej strony mu się nie chce, a z trzeciej jeszcze jest jakieś rozczarowanie z przeszłości. Nie, no jest zainteresowany panią, nie można mówić, że nie, tylko że on sam nie wie, tak, czego, czego chce. Aczkolwiek no, jest tutaj możliwość, jest tutaj potencjał w tej, w tej relacji i tak z czasem może się to nawet całkiem rozwijać, tylko że niekoniecznie będą Wam okoliczności zewnętrzne tutaj sprzyjały, tak? Taka, taka jest informacja, bo tutaj jakieś przeszkody są przy Was, ewidentnie. Pozdrawiam Panią bardzo serdecznie. Dziękuję za wiadomość. Czy mój prawnik pomoże mi tak, jak powinien? Okej, dobrze. Mam nadzieję, że Pani ogląda. I już patrzymy, czy Pani prawnik pomoże Pani tak, jak powinien. No jest tutaj ten diabeł, czyli no, czego się spodziewać, tak, po prawniku. Coś tam będzie ukrywał, bo tutaj są jakieś takie ukryte działania. Ale tak, no ostatecznie jakby rezultat jest tutaj pokazany, że da z siebie, tak, to, to co powinien i to, co powinien zrobić. Także myślę, że tutaj akurat będzie mogła Pani liczyć na niego, aczkolwiek ufać nie za bardzo, bo tutaj przy diable to nie za bardzo jest e, w czym.
Na wizji. A nie, dobrze, na wizji, okej. Tak, mam problemy finansowe, okej, czyli to jest kontynuacja. Czy te pieniądze, które Pani widziała, będą moim własnym zarobkiem, czy będą skądś, czego nie chcę? <laughs> Okej, dobrze, zobaczymy, czy będą Pani własnym zarobkiem, czy będą skądś. Muszę Pani powiedzieć, że tutaj akurat e, będzie jakby sytuacja na Pani rękę, ponieważ e, będzie Pani miała możliwość uzyskania pieniędzy od kogoś, rzeczywiście. Natomiast Pani się na tę możliwość zablokuje i nie skorzysta z niej Pani. I ja uważam, że jakby no tutaj poprzez swoje działania, tak, poprzez swój zarobek Pani te pieniążki zdobędzie. Także rzeczywiście będzie coś takiego, że ktoś zaproponuje Pani pomoc, ale Pani tej pomocy odmówi. O, tak, tak to wygląda. Życzę Pani, żeby jak najszybciej tak się to poprawiło. Na wizji, czy Pani darzy uczuciem innego mężczyznę, blondyna? Kiedy rozstrzygnie się, czy będziemy razem, czy nie? Co do mnie czuje? Okej, dobrze. Czy ona darzy uczuciem tamtego mężczyznę? E, to znaczy, wie pan co, bardziej ja bym powiedziała, że tak czasowo tutaj jest, e, chyba na zasadzie zabawy, ale jako uczuć takich wielkich nie mam. Zresztą tutaj jakby po ich relacji pozostanie niesmak, tak? Także myślę, że nie jest to aż taki rywal dla, dla pana. Myślę, że tak, tutaj jest na pewno w tym roku, nie najbliższe pięć tygodni, ale bardziej później, czyli no nie wiem, nie, nie będzie to jakiś taki relatywnie długi czas, natomiast pięć tygodni na pewno nie, bo tutaj jest taka niestabilność, ale uważam, że będziecie razem, bo tutaj jest właśnie przezwyciężanie, przezwyciężanie trudności przez niepewność i nerwy. Co do pana czuję? No zła jest trochę, muszę panu powiedzieć. Tak, w sumie to jest tutaj jakby informacja, że ona tę waszą relację zawiesiła, nie zrezygnowała z niej, ale ją zawiesiła. I są tutaj uczucia, tylko no tak troszeczkę takie dziecinne zachowanie jest między wami, ale no jest uczucie, nie, nie można powiedzieć, że nie. Także no jeszcze zobaczymy na was, może karty zmienię. Może akurat w tym wejdzie nam bliższy czas.
Hmm. No jest to odrodzenie tutaj między wami. Wie pan co, to tak jakby, powiem panu szczerze, dookoło, nie wiem, tak powiem panu szczerze, do wiosny to najpóźniej mi się to pokazało, czyli nie, nie będzie to taki długi czas i jest to odrodzenie między wami. Pozdrawiam bardzo serdecznie. E, czy moja przyjaciółka, zaraz zobaczę, czy pani... Czy on kogoś pozna, czy pojawi się jakaś nowa miłość w jego życiu? Dobrze, zobaczymy. To znaczy, wie pani co, tak szczerze mówiąc to, bo to jest kontynuacja, już ja pamiętam to, um, już tutaj nawet po kartach poznaję. Mi się tutaj pokazuje związek z przeszłością, czyli ja podejrzewam, że on już w jakiejś takiej relacji z nią był lub miał jakiś taki kontakt, styczność, czyli nie, nie jest to zupełnie nowa osoba. Z tym, że jakby stosunki między nimi mogły być zamrożone na jakiś czas, aczkolwiek nie jest to zupełnie pojawienie się nowej, nowej miłości w jego życiu. Witam. Czy jest szansa, żeby ułożyło mi się jeszcze z mężczyzną? Oboje kolor włosów ciemny blond. Z góry dziękuję i pozdrawiam. No dobra, patrzymy, czy jest szansa w takim razie. Czy jest szansa między wami? Czy jest szansa między wami? Najpierw jakiś taki kontakt na odległość mi się pokazał. Znaczy, powiem Pani szczerze, że będzie tutaj jakby inicjatywa z Pani strony i jakieś wiadomości i próba walki, natomiast ostatecznie jakby no nie widzę tutaj, tak, możliwości wejścia z nim w związek. Tutaj nie, jakby Pani widać.